Michał Stanek, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku CrowdTalks. Moim Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest prezes zarządu Kombinatu Konopnego Maciej Kowalski. Maciek, bardzo serdecznie witam Cię w programie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, cześć.
Maciek, na dobry początek powiedz proszę, jak zarabia się na biznesie konopnym i przede wszystkim, a może najpierw, czy jest to w ogóle legalne, bo to jest rzecz, która nurtuje, myślę, wszystkich na rynku, czy biznes konopny jest legalny?
I jak się zarabia na konopiach? Dobrze i przyjemnie przede wszystkim. Czy jest to biznes legalny? To zależy, to trzeba wiedzieć, co się robi, bo tutaj oczywiście najprostsze wyjaśnienie to jest konopie włókniste i konopie inne niż włókniste, czyli to, co znamy jako marihuana. Natomiast ta granica została wprowadzona przez ustawodawcę, jest ona dość arbitralna. Konopie rosnąc sobie nie wiedzą, czy są włókniste, czy są niewłókniste. Więc jest niestety trochę przypadków w Polsce, gdzie przedsiębiorcy ze swojej nieświadomości, ze swojej niewiedzy wpadają w jakieś problemy prawne i często zdarza się, że kończy się to również wyrokami pozbawienia wolności czy też aresztami. Natomiast to jest taki trochę element, który raz, że czyni tę branżę w pewnym sensie ekscytującą, a dwa, że pozwala na to, żeby ta rentowność prowadzenia firmy była satysfakcjonująco wyższa niż średnia rynkowa, ponieważ w branży, której trzeba wiedzieć, jak się stąpa, to tak jak trochę chodzenie po bagnach, no to nie jest dla każdego, co nie znaczy, że nie da się, tak? Trzeba znać ścieżki, trzeba znać sposoby. Wiedząc, jak się to robi, ma się sytuację o tyle ułatwioną, że nie ma się zbyt potężnej konkurencji, ponieważ te największe firmy, które mają przerośnięty dział compliance, one się po prostu tej branży boją.
Maciek, nie jesteś od wczoraj na rynku konopnym, tylko masz wieloletnie doświadczenie. Powiedz proszę coś o sobie i o swoich doświadczeniach z konopiami, które są unikalne, ponieważ jest to temat, który, tak jak powiedziałeś, jest bardzo elitarny na tą chwilę i pewnie dla wielu zupełnie nieznany albo nie chcą ludzie poznawać, bo boją się być może reperkusji prawnych. Powiedz coś o sobie.
I ja się rzeczywiście konopiami zajmuję nie od dziś, tylko od ponad 15 lat. Z początku ta fascynacja rośliną wynikała z typowo działalności takiej społecznej czy NGO-sowej, gdzie głównym obszarem mojej aktywności była próba reformy przepisów ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. I to dość szybko, bo po 2000 roku, kiedy tak naprawdę zakazano w Polsce posiadania marihuany, już w roku 2005 była bardzo, bardzo blisko było przywrócenia stanu, kiedy posiadanie nie podlega karze. To jeszcze minister Balicki wówczas jako minister zdrowia sensowną ustawę zaproponował i to był obszar mojego działania w tych początkowych latach, czyli stricte czysty aktywizm, po prostu działalność społeczna, która w którymś momencie przerodziła się w działalność polityczną, bo no, skoro politycy zmieniają prawo, to chcąc zmienić prawo, trzeba było spróbować sił w tamtym kierunku. Także i do Parlamentu Europejskiego, i do naszego krajowego kandydowałem z jednym postulatem: legalizacja marihuany. I co ciekawe, co teraz z perspektywy czasu bardzo jestem, że tak powiem, dumny z siebie, to wtedy w tych kampaniach powtarzałem w koło: konopie to miejsca pracy, konopie to podatki. I to udało się zrealizować, bo po zakończeniu przygody politycznej w roku 14 stwierdziłem, że skoro tyle mówię o tym, że na konopiach można zarabiać, że pewnego rodzaju hipokryzją byłoby nie spróbować nie pokazać tego samemu. I to okazało się strzałem w dziesiątkę, zarówno jako kontynuacja tej działalności społecznej, czyli pokazywania, uświadamiania ludziom zalet tej rośliny, jak też no, czysto po prostu biznesowo okazało się bardzo, bardzo dobrym krokiem, bardzo dobrym ruchem. Firma, którą w 2014 roku założyłem, w 2018 roku została sprzedana do holdingu kanadyjskiego, także w tej chwili nie mam już z tą firmą jakby nic wspólnego, pożegnaliśmy się. I po kilku miesiącach emerytury stwierdziłem, że jakby no, konopie to jest to, co ja chcę robić i dla 33-letniego wówczas faceta przejść na emeryturę, no to było trochę, trochę za wcześnie. Założyłem nową firmę wraz z kilkoma osobami, roztestowaliśmy kilka kierunków wykorzystania konopi w obszarach, w których do tej pory nie były wykorzystywane na masową skalę. No i owocem tego jest założona teraz spółka akcyjna, bo do tej pory była to jako spółka z o.o., a ta spółka z o.o. oczywiście została wniesiona do spółki akcyjnej. I po tych 2 latach udało się wskazać dwa kierunki rozwoju, w których już chcemy iść w kierunku czystej komercjalizacji i wdrożenia tych rozwiązań na szerszą skalę.
Maciek, powiedz mi, jaka jest unikalność projektu Kombinatu Konopnego, ponieważ postawiliście na całość łańcucha produkcji, a nie na outsourcing. Dlaczego?
Tak, odkąd zajmuję się produkcją, czy to wyrobów spożywczych, czy zielarskich, to mam świadomość tego, że kupowanie rzeczy z tak zwanej ulicy ze sklepu jest obarczone bardzo dużym poziomem ryzyka. Jak widzę, w jaki sposób produkty są tworzone, kiedy ten łańcuch jest rozciągnięty, nikt nic nie wie. Jedna osoba gdzieś coś od kogoś kupi, gdzieś tam coś zamówi, wyśle, nie ma jednej osoby, która ma pełen obrazek. To ma zarówno negatywny wpływ na jakość produktu, na zapewnienie stałości, ciągłości tego, że z partii do partii ten produkt będzie identyczny, będzie tak samo dobry i będzie miał te same cechy. Natomiast ma również bardzo taki przyziemny aspekt ekonomiczny. Jeżeli nie ma pośredników, to pośrednicy nie muszą zarabiać, więc jesteśmy w stanie my zarabiać dobrze, a jednocześnie oferować produkty w niskich cenach dla konsumentów. Co to oznacza w praktyce u nas? My uprawiamy konopie, my je przetwarzamy i my tworzymy końcowy produkt, więc znamy te rośliny od samego początku do samego końca, a jednocześnie mając te własne uprawy i własny zakład przetwórczy, Możemy w dość szybki sposób skalować swoją działalność również w oparciu powiedzmy o rolników kontraktowych, jak taka potrzeba zajdzie, bo mając swoje pola, my możemy na sąsiednich polach u rolników prowadzić plantacje, ale mieć w tym udział. To nie jest materiał zakupiony gdzieś z rynku, przywieziony w kontenerze i w sumie nie wiem gdzie leżał, skąd został wzięty, tylko w dalszym ciągu warunkiem koniecznym dla mnie będzie zachowanie pełnej kontroli całego łańcucha dostaw, zarówno w dół od surowców, jak i do dalszej sprzedaży, tak żeby dawać tą pewność ludziom na nowym, świeżym rynku, który w dalszym ciągu jest lekko dzikim zachodem. Duża część produktów konopnych jest po prostu oszukana. Oszukana zarówno przez osoby świadomie oszukujące, jak i oszukana przez osoby, które po prostu nie wiedzą, co robią, więc te produkty są marnej jakości. Nie mówię, że wszystkie oczywiście są na rynku produkty dobrej jakości, natomiast klient jako konsument ten ostateczny nie bardzo ma możliwość sprawdzenia tego. To nie jest tak, że kupując produkt jesteśmy w stanie stwierdzić na przykład w przypadku produktów z CBD, czyli z tym kanabinoidem, którego jest duże jakby szumu, czy on tam jest. Czy kupując olejek CBD na przykład nie kupujemy oleju spożywczego, w którym albo to CBD jest, albo go nie ma. Tu pozostaje tylko i wyłącznie na ten moment renoma. I to jest coś, co ja 15 lat ludzie w branży mnie znają, wiedzą, że nie pozwoliłbym sobie na to, żeby coś wypuścić, czego nie sprawdziłem, a żeby mieć pewność, żeby tą pewność przekazać konsumentowi, zagwarantować mu, że ja wiem, co to jest, to najlepiej zrobić to samemu.
Myślę, że to wszystko, co mówisz, jest bardzo istotne dla inwestorów, którzy mogą w tej chwili z Tobą współuczestniczyć w kombinacie konopnym, ponieważ trwa zbiórka crowdfundingowa na platformie Crowdway. Powiedz mi, co oferujesz inwestorom i przede wszystkim rzecz, która się pojawia najczęściej, kiedy inwestorzy w jakiej formie będą mogli wyjść ze swojej inwestycji?
Tak, to pytanie drugie rzeczywiście pojawia się często, natomiast nie powiedziałbym, że najczęściej. I to mnie bardzo cieszy, ponieważ ja szukam inwestorów długoterminowych. Ja szukam wspólników, którzy chcą razem ze mną tworzyć tę branżę i nie wyjść za rok z zarobkiem 10, 20, 30%, tylko wyjść za 5 lat z pięciokrotnym zarobkiem najwcześniej, bo realna możliwość wyjścia z inwestycji dla dużej ilości osób na dużych wolumenach pojawi się w momencie debiutu na giełdzie papierów wartościowych, który planuję na rok 2025. Jest to z jednej strony dość odległa perspektywa, natomiast osoby z takim horyzontem inwestycyjnym są dla mnie tym idealnym wspólnikiem, bo mi nie chodzi tylko i wyłącznie o pozyskanie tych 4 milionów na inwestycje, bo to można na różne sposoby, tak, w mniej rozproszonym akcjonariacie znaleźć, natomiast zależy mi na tym, żeby te osoby się z firmą związały, żeby te osoby nam pomagały tę firmę tworzyć. I w tym momencie osoba, która wchodzi na rok i myśli o strategii wyjścia od razu, nie jest po prostu tym docelowym akcjonariuszem. Oczywiście w tym pięcioletnim okresie jest możliwość znalezienia chętnego i Wszystko wskazuje na to, że chętnych na akcje będzie więcej niż tych akcji, ponieważ zainteresowanie jest bardzo duże. Więc to jest sytuacja, w której można domniemywać, że jeżeli ktoś będzie przymuszony, no nie zaplanował, ale się jakiś nagły wydatek pojawi, to może takie akcje, tak jak przy wszystkich akcjach crowdfundingowych, sprzedać na rynku, natomiast musi sam sobie znaleźć nabywcę. Mam nadzieję, że w ciągu tych 5 lat zostanie uruchomiony jakaś taka platforma, jakiś rynek do wymiany tych akcji do sprzedaży, czyli taki no, jeszcze poziom niżej niż NewConnect, powiedzmy, taka mała giełda.
Mała giełda.
Natomiast no, docelowo myślimy o debiucie na giełdzie w ciągu 5 lat i tu mówimy o giełdzie papierów wartościowych, o rynku regulowanym, nie o NewConnectie.
Ja myślę, że faktycznie pojawi się ta taka w cudzysłowie mała giełda, ponieważ zmieniły się przepisy i w przyszłym roku nie dość, że pójdą limity do góry do kwoty 5 milionów euro, jakim ma się pojawić rynek wtórny obrotu akcjami ze zbiórek crowdfundingowych, to faktycznie dla wszystkich inwestorów będzie możliwość zarówno sprzedania, jak i też wejścia do inwestycji, które już trwają i to na pewno ucywilizuje ten rynek crowdfundingowy, któremu brakuje tego możliwości handlu akcjami.
Tak, tej możliwości wyjścia, a jednocześnie zachowa tą najfajniejszą część crowdfundingu, czyli to nie muszą być zawodowi inwestorzy, ponieważ bardzo duża część osób, która w tej chwili inwestuje w akcje Kombinatu Konopnego, to są osoby, które nie mają i nie chcą mieć rachunku maklerskiego, więc dla nich możliwość zakupu akcji na giełdzie jest poza zasięgiem. To są osoby, które inwestują 1000 zł, 2000 zł. Oni nie są zainteresowani prowadzeniem rachunku maklerskiego. Natomiast poprzez crowdfunding możliwość udziałów kapitałowych w przedsiębiorstwie mają i to jest rewelacyjne rozwiązanie, na którym korzysta zarówno spółka emitent, czyli ja, jak i państwo jako akcjonariusze, bo mają po prostu możliwość brać udział w czymś, co im się podoba, co pochwalają i chcą być tego częścią.
Ja jestem ogromnym fanem crowdfundingu, ponieważ on faktycznie powoduje, że wielu, tak jak powiedziałeś, inwestorów, którzy nie chcą mieć rachunków maklerskich, ale też dysponują małymi kwotami, chcą być współwłaścicielami biznesów, które rozumieją, które czują i stają się ambasadorami marki i to jest niewątpliwie bardzo duża zaleta wszystkich, którzy zbierają, że nagle pozyskują dziesiątki, setki, może tysiące małych wspólników, którzy faktycznie są tym ambasadorem marki, który chodzi po mieście i marketingiem szeptanym buduje renomę marki. To jest niewątpliwie bezcenna wartość dodana w wypadku crowdfundingu.
To jest ważniejsze niż te 4 miliony.
Dla mnie dokładnie tak, także mnie to absolutnie fascynuje i pochwalam i wszystkich zachęcam do tego, że jeżeli czujecie, drodzy Państwo, jakikolwiek biznes, to bądźcie jego częścią, stańcie się współwłaścicielami i ambasadorami marki, bo to jest fajne mieć kawałek swojego biznesu i o nim opowiadać. Natomiast wracając mimo wszystko do tych inwestorów, Maciek, czy planujecie wypłacać dywidendę jeszcze przed debiutem na GPW?
Nie, przed debiutem na GPW takich planów nie ma. Oczywiście, że tak powiem, plany lubią zmiany. Pięcioletni okres w każdym biznesie jest długi, a pięcioletni okres w biznesie konopnym jest bardzo długi, więc może się to zmienić na lepsze. Natomiast w tej chwili plan jest taki, że te 5 lat to jest reinwestycja wszystkich zysków, tak żeby możliwie szybko skalować przedsiębiorstwo. To znaczy, konkurencja nie śpi, konkurencją w tej chwili jest głównie Pakistan, Indie, Chiny, jeśli chodzi o tą włókienniczą część, oraz no, Stany Zjednoczone we wszystkim są konkurencją, tak? Teraz prawdopodobnie będzie kolejna fala liberalizacji przepisów, co powoduje, że amerykańskie firmy, mając zarówno dostęp do kapitału, jak i taką wrodzoną innowacyjność, no nie śpią, oni się też rozwijają, więc w tym obszarze, gdzie w dalszym ciągu jesteśmy pionierami, czyli obszar włókienniczy oraz w obszarze CBD, gdzie zamierzamy oferować produkty w dużo lepszej cenie niż w tej chwili średnia rynkowa, to jeżeli będziemy się rozwijać organicznie, to będziemy troszkę za wolno rosnąć i dlatego ten pięcioletni okres chciałbym w 100% środki reinwestować. Jeżeli ktoś szuka inwestycji dywidendowej, ja sam przy innych możliwościach inwestycyjnych patrzę na dywidendę jako taką lokatę kapitału bardziej, powiedzmy, bezpieczną. Natomiast tutaj musimy mieć świadomość tego, że wchodzimy w firmę na etapie dynamicznego rozwoju i polityka dywidendowa, planowane jest jej przyjęcie po debiucie na giełdzie. Wówczas chciałbym, żeby stało się to już takim stabilnym przedsiębiorstwem, które czy to będzie 25 czy 50%, ale stale będzie przeznaczana na wypłatę dywidendy. No, chociażby z tego względu, że w którymś momencie ja też nie ukrywam, że oprócz działalności, powiedzmy, misyjnej i po prostu tego, że jest to moja pasja, to koniec końców ja na tym też chcę zarabiać, a z akcji nie zamierzam sprzedawać, tylko wtedy dywidenda jest naturalną formą czerpania korzyści. Natomiast ta pięciolatka to nie jest czas na dywidendę.
Okej. Maciek, mówisz o rewolucji cenowej na rynku CBD. Na czym ma ona polegać?
Tutaj dwie rzeczy. Jedna to ten pełen łańcuch produkcyjny, czyli nie ma pośredników, jestem w stanie zaoferować lepszą cenę dzięki temu. Druga sprawa, te ostatnie 2 lata zajmowałem się bardzo różnymi eksperymentami, to są setki, jak nie tysiące przeprowadzonych różnych prób w bardzo różnych kierunkach i udało się opracować technologię, która pozwala zachować bardzo wysoką jakość produktu, a jednocześnie jest po prostu bardzo mało kapitałochłonna. Oczywiście bardzo mało to jest pojęcie względne, natomiast w porównaniu do przyjętych technologii jest możliwość produkowania tego wyrobu taniej niż to się przyjęło na rynku. A dalej w stosunku do sytuacji, w której byłem 5-6 lat temu, kiedy wprowadzałem pierwszy tego rodzaju produkt, rynek jest dużo bardziej dojrzały, więc można pewne rzeczy robić już w skali.
W Wielkiej Brytanii, w Ameryce, gdzie ten rynek jest najbardziej dojrzały, nawet 1/3 osób mówi, że już jakąś styczność z CBD miała. Więc nawet na naszym po prostu podwórku polskim mówimy o milionach konsumentów. Produkując wyrób masowy i to jeszcze czyniąc go bardziej dostępnym cenowo, jesteśmy w stanie po prostu wolumenem nadrobić to, co do tej pory wymagana była wysoka cena, żeby była jakakolwiek rentowność tej działalności. Także nie jesteśmy malutką firemką, która gdzieś tam robi to systemem gospodarczym, tylko od razu całość jest planowana w taki sposób, żeby skala uzasadniała tę cenę, w taki sposób, aby zachować przynajmniej 25% rentowność, no bo dla akcjonariusza ten mój nacisk na niską cenę może gdzieś tam lampkę ostrzegawczą zapalać, że no niska cena oznacza niskie zarobki. Jest to tak wyważone, aby zmaksymalizować interes obu stron, zachowanie 25% rentowności i skala, która pozwoli zrealizować prognozy, które są wyszczególnione na stronie zbiórki.
Maciek, ja rozumiem, że takim produktem masowym może być na przykład koszulka czy tapicerka. Kiedy planujecie, żeby takie pierwsze produkty pojawiły się? I myślę, że też zadam pytanie w imieniu wielu, dlaczego przędza konopna, a nie bawełna, która jest mimo wszystko takim, wydaje się, logicznym pierwszym wyborem, a może jednak niekoniecznie i mamy przed sobą dużą rewolucję.
Bawełna jest takim standardem rzeczywiście, o którym nie mogę powiedzieć, żeby była złym materiałem. Jako sam surowiec dla konsumenta jest materiałem relatywnie dobrym, natomiast nakłada się tutaj kilka czynników. Po pierwsze, uprawa bawełny powoduje dość to eufemizm, bardzo dużą degradację środowiska. To skutkuje tym, że coraz kolejne regiony świata wycofują się z tego, zarówno produkcji, jak i przetwórstwa, co powoduje utratę dostępności tego surowca. Na razie jeszcze nie odbiło się to w jakiś spektakularny sposób na notowaniach cen bawełny na rynku, chociaż kilka lat temu była dość duża zwyżka. Natomiast widać to na półkach sklepowych, na wieszakach. Coraz więcej produktów nie jest stuprocentowej bawełny, tylko są to mieszanki z syntetykami, z wiskozą, więc w którymś momencie po prostu z dostępnością tej bawełny będzie problem. Druga sprawa jest taka, że bawełna nie jest zbyt trwałym materiałem, czyli jeśli chodzi już o materiały tapicerskie, no to tutaj konopie mają po prostu przewagę technologiczną, a takim czynnikiem, który jest najbliżej dla konsumenta, który sprawia, że wyroby z przędzy konopnej są po prostu towarami premium, są jej właściwości antybakteryjne, czyli krótko mówiąc taki produkt nie śmierdzi, co pozwala na rzadsze pranie, co znowuż poprawia jego jakby impact ekologiczny, a oprócz tego jest produkowany lokalnie, więc w przypadku jakiejś teraz, no, pandemia szczególnie pokazała, jakie ryzyka czyhają na systemie opartym na łańcuchach dostaw bardzo rozwleczonych. My robimy wszystko lokalnie i na latach 30.
Opieranie wyrobów tekstylnych na lokalnych włóknach lnianych i konopnych było wręcz przedstawiane jako bezpieczeństwo włókiennicze, bo no w tej chwili oczywiście mamy włókna syntetyczne, które mogą w razie czego zastąpić, natomiast trzeba mieć świadomość, że my całą bawełnę ściągamy z drugiego końca świata. Więc tutaj też mamy jakąś taką przewagę.
Okej, powiedz mi tak.
Była pierwsza część jeszcze tego pytania, bo chwilę się zawahałem, bo pamiętałem, że była jeszcze jakaś część pytania odnośnie terminów. Tutaj potrzebne są jeszcze 1,5-2 lata prac technologicznych, ponieważ to jest ten obszar, gdzie najwięcej zostało zapomniane. Tak jak ja wspomniałem, w latach 30. ostatnie były przedsięwzięcia, gdzie na dużą skalę było to produkowane w Europie. Od tego czasu zostało to zapomniana wiedza, więc my dość intensywnie teraz te środki musimy, że tak powiem, zainwestować, postawić te rzeczy, wdrożyć je, no i to jest te 18-24 miesięcy. I początkowo będą to oczywiście wyroby podstawowe, czyli właśnie tapicerskie, jakaś taka podstawowa, bazowa linia odzieżowa. Ja prawdopodobnie nie będę się pchać w jakąś branżę modową, wzornictwo i tak dalej, natomiast zależałoby nam na stworzeniu czegoś takiego jak Intel Inside. Jest rozpoznawalny, że nie robi komputerów, natomiast ich procesory są w co drugim produkowanym komputerze, tak? I jest spora grupa firm odzieżowych w Polsce i w Europie, która chce kupować od nas półprodukty, czyli tkaniny, dzianiny i robić z nich swoją odzież pod własnym brandem, ale z zastrzeżeniem, że to są odzież firmy takiej a takiej na konopiach od kombinatu konopnego. I to chciałbym kreować też jako formę afiszu reklamowego i uświadamiania konsumentów, że taka możliwość jest, bo jest to postrzegane zdecydowanie jako produkt wyższej jakości, produkt lokalny, produkt, który budzi dobre emocje, a to jest bardzo ważne przy procesie podejmowania decyzji jako konsument.
Maciek, trzymam kciuki, żeby produkty kombinatu konopnego stały się faktycznie kombinat Insight, tak jak Intel Inside, żeby były obecne. Tego Ci absolutnie z całego serca życzę, ale muszę wrócić jeszcze do ryzyk. Powiedziałeś o łańcuchach dostaw i faktycznie od wielu miesięcy borykamy się z COVID-em i z problemami z łańcuchem dostaw, ale myślę, że w wypadku biznesu konopnego dużym ryzykiem może być ryzyko ustawodawcze, czy zmian w jakichkolwiek przepisach, czy boisz się, że ustawodawca może coś namieszać i spowoduje, że ten biznes stanie się nielegalny, albo trzeba będzie mu tłumaczyć, dlaczego on jest legalny?
Trzeba mu tłumaczyć regularnie, może nie tyle ustawodawcy, co organom administracji, które ustawodawca pozostawia zawsze dosyć duże pole do interpretacji. Urzędnik, kiedy ma możliwość dokonania interpretacji, to zazwyczaj dokona interpretacji na korzyść niezrobienia niczego. I tutaj nie widzę tego za bardzo jako ryzyko, co jako koszt po prostu prowadzenia działalności, że jest pewien obszar, gdzie trzeba się tym zajmować. Natomiast nie uważam, żeby on był większy niż w przypadku jakichkolwiek innych branż. Tak? Jeżeli ktoś wszedł na przykład w branżę futerkową, no to też nagle się okazuje, że jest inaczej. Ktoś robi jabłka, no to Putin się pokłóci z Merkelową, wprowadzą embargo na polskie jabłka.
Jest cała masa takich zagrożeń o charakterze politycznym dla wszystkich przedsiębiorców, tak? Więc nie uważam, żeby konopie były jakoś szczególnie naznaczone, wręcz patrząc w szczególności na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, które no wytyczają, czy to dobrze, czy to źle, to osobna sprawa, ale wytyczają pewne trendy w podejściu do spraw i to, co tam się staje legalne, no to u nas nie cofną tego, zwłaszcza w przypadku rozwiązań, o których mówimy, czyli włókiennictwo to jest absolutnie tak daleko od jakichkolwiek narkotyków, jak tylko można, natomiast kwestia całych tych olejków CBD, czyli tej drugiej nogi przedsiębiorstwa, stanowi przedmiot, nazwijmy to, jakiegoś takiego wieloletniego nieporozumienia czy z Komisją Europejską, czy z Głównym Inspektoratem Sanitarnym, ale no to jest taka też sytuacja, gdzie na jednej konferencji w Sejmie siedzący obok siebie przedstawiciel Ministerstwa Rolnictwa mówi, że całym sercem wspiera przetwórstwo konopi na cele spożywcze, a ramię w ramię siedzi przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia, który mówi, że a jego zdaniem to właśnie, że nie. Jest to sytuacja, którą ja znam od podszewki od 10 lat. Uważam, że jest stabilna, a co więcej, troszeczkę odstrasza znowuż konkurencję. Tak jak na początku wspomniałem, te niejasności powodują, że duzi gracze na razie jeszcze troszeczkę są na pozycji takiej obserwującej, co z punktu widzenia czysto ekonomicznej uważam za zjawisko pozytywne dla małych polskich firm.
Maciek, to tak tytułem zakończenia wykorzystajmy trochę ten moment na kaganek oświaty. Tak jak powiedziałeś, że trzeba urzędników edukować, im cały czas powtarzać, to może wykorzystajmy ten moment na zakończenie i powiedz proszę naszym drogim widzom, czym się różni CBD od THC, bo myślę, że to jest też rzecz, którą musisz tłumaczyć na bieżąco urzędnikom, żeby zrozumieli różnicę między tymi dwoma pojęciami.
Urzędnikom to czasem trzeba tłumaczyć różnicę między konopiami a makiem, ponieważ w ustawie regulującej uprawę jest mowa i o konopiach, i o maku, i urzędnicy czasem pytają, gdzie ja przechowuję makówki od swoich konopi. No i trzeba je tłumaczyć. O CBD i THC można by książki pisać i zresztą <laughs> są pisane. To oba to są kanabinoidy, czyli konopie mają w sobie, wszystkie konopie, nieważne czy włókniste, czy indyjskie, mają w sobie związki nazywane jako cała grupa kanabinoidami. Są ich setki. Dwa najpopularniejsze to CBD i THC. THC jest najpopularniejszym kanabinoidem w marihuanie, czyli w tym, co jest używane jako używka bądź jako wyrób medyczny. I to jest kanabinoid, który ma działanie psychoaktywne, czyli to jest to, co powoduje to odczucie odprężenia, takiego zrelaksowania, które jest wykorzystywane właśnie bądź jako używka, bądź jako lekarstwo. Natomiast CBD jest kanabinoidem, który nie wpływa na nasze postrzeganie świata, postrzeganie rzeczywistości.
Natomiast są bardzo liczne badania prowadzone w zakresie jego potencjału medycznego. To trochę za dużo powiedziane, bo to jest taka sama sytuacja jak chociażby w przypadku waleriany czy melisy, które w naszych produktach również się znajdują. Wszystkie substancje, nie wszystkie, ale duża część substancji może być zarówno żywnością, jak i lekiem. Wszystko zależy od dawki. Może też być trucizną oczywiście. I CBD jest przypadkiem tego rodzaju, czyli CBD w bardzo wysokich, kontrolowanych dawkach jest stosowane jako lek i to lek już po badaniach klinicznych już jest w tej chwili w wielu miejscach dopuszczany. Natomiast CBD w dawkach profilaktycznych funkcjonuje jako suplement diety, czyli wspomaga tak zwaną homeostazę organizmu, czyli to utrzymywanie równowagi pomiędzy poszczególnymi układami. To, co warto wiedzieć tak w ramach tego kaganka oświaty, to człowiek, każdy ssak tak naprawdę ma w sobie układ endokanabinoidowy, czyli tak samo jak mamy endorfiny i mamy morfinę, która jest zewnętrzną taką substancją o podobnym działaniu, tylko że te endorfiny wytwarzamy sami, powiedzmy w trakcie, nie wiem, biegania, tak? Ludzie mówią o jakimś takim haju endorfinowym, że czują się po prostu dobrze, bo organizm wytworzył substancje podobne do morfiny. I tutaj analogicznie mamy układ endokanabinoidowy, to jest taka substancja jak anandamid w naszym organizmie, która jest nazywana molekułą szczęścia. To, co nasz organizm tworzy w układzie endokanabinoidowym jako anandamid, jest w bardzo dużym uproszczeniu, oczywiście jak jakiś biochemik mnie słucha, to może stwierdzić, że przesadzam, ale w takim bardzo dużym uproszczeniu to jest jedna z rzeczy, która powoduje, że czujemy się dobrze, czujemy się szczęśliwi. Zupełny przypadek, że ta substancja wygląda zupełnie identycznie jak THC, czyli ten zewnętrzny kanabinoid. No i dostarczając te kanabinoidy do organizmu, jesteśmy w stanie wpływać pozytywnie na funkcjonowanie tego układu endokanabinoidowego, skutkiem czego poprawiane jest gdzieś tam bądź samopoczucie, bądź funkcjonowanie układu odpornościowego. To w takim telegraficznym skrócie wiedza z wielu, wielu lat.
Maciek, bardzo Ci dziękuję, bo to jest absolutnie pasjonujący temat i tak jak powiedziałeś, można nie pisać książki, natomiast niestety czas nas nieubłaganie ściga i musimy postawić kropkę. Natomiast z przyjemnością wrócę do tematu konopi w przyszłości, tak jak już rozpoczniecie faktycznie kolejny etap biznesu, to chętnie wrócę do tego i porozmawiamy, gdzie jesteśmy, jak się być może legislacja zmieniła i tak, żeby też trochę zupdate'ować, jak w ogóle rynek konopi wygląda w Polsce. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem w dniu dzisiejszym był Maciej Kowalski, prezes zarządu Kombinatu Konopnego. Maciek, bardzo dziękuję za wizytę. Drodzy Państwo, Wam udanych inwestycji, dużo zdrowia w obecnych czasach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.